Cześć dziewczyny, dzisiaj chcę Wam przedstawić moją wieczorną pielęgnację z cudownym zestawem Timewise'a. Produkty, których będę dziś używać, jest to żel oczyszczający 4 w 1. Świetnie nam oczyści skórę z resztek makijażu, z całego brudu, który nam się zebrał na twarzy w ciągu dnia i przygotuje nam skórę do dalszej pielęgnacji. Żel do mycia 4 w 1 Mary Kay. Kolejny produkt, którego będę używać, będzie to preparat zmniejszający widoczność porów. Świetnie nam wygładzi buzię i przygotuje ją do dalszej pielęgnacji. Kolejnym krokiem będzie wieczorny eliksir z takimi drobinkami, które pękając nawilżają ekstra naszą skórę. Ostatnim krokiem będzie Strażnik Młodości, krem rewelacyjnie nawilżający, który pozwoli naszej skórze się odprężyć, odżywić i dzięki temu rano będzie świetlista i super wyglądała. Zaczynamy. Na zwilżoną twarz nakładam naprawdę niewielką ilość żelu i okrężnymi ruchami oczyszczam sobie ładnie buzię z całych zanieczyszczeń, z resztek makijażu, ze wszystkiego, co nam na tej skórze w ciągu dnia się zebrało. Pamiętajcie, aby średnio raz w tygodniu używać produktu złuszczającego. W kolejnym filmiku pokażę Wam zestaw do mikrodermabrazji, który świetnie oczyszcza, wygładza, ujędrnia skórę i usuwa zrogowacenia niewidoczne czasami gołym okiem, które zbierają się wokół naszych porów. Dobrze, skóra oczyszczona. Dobrze, skóra oczyszczona, żel zmyty. Pamiętajcie, aby zawsze delikatnie osuszać twarz, nie pocierać agresywnie ręcznikiem i codziennie używamy czystego ręcznika.
Ponieważ to, że ręcznik nie wygląda na brudny, wcale nie znaczy, że on jest zdatny do użycia kolejnego dnia. Dobrze. Teraz preparat zmniejszający widoczność porów. Ja go osobiście uwielbiam. Znowu niewielka ilość produktu i smarowujemy sobie delikatnie w całą buźkę, nie zapominając o szyi. Tak, pamiętajcie, że szyja to jest równie ważna do wypielęgnowania jak nasza buzia. Ok, kolejny krok, wieczorny eliksir. Znowu naprawdę niewielka ilość produktu. Produkty są mega, mega, <laughs> brakuje mi słów, mega ekonomiczne właśnie. Bardzo niewielką ilość wystarczy, żeby nam pięknie nawilżyć całą buzię i przygotować do przyjęcia kremu Strażnik Młodości. Nieważne, czy masz 30 lat, czy 50, strzeżmy swojej młodości. Znowu rozprowadzam sobie po całej buzi. Ok. O. Zapomniałabym o najważniejszym, czyli okolica oczu. Krem pod oczy Timewise świetnie nam nawilży bardzo delikatną skórę wokół oczu. Pomoże się jej zregenerować. Dzięki temu nie wstaniemy rano z podpuchniętymi oczami, będziemy wyglądały świeżo i super. Znowu niewielka ilość produktu. Rozsmarowujemy na paluszkach i wcieramy delikatnie od zewnątrz do wewnątrz i dookoła, wokół całych oczu. Tak. Troszkę wklepiemy. Więc to już koniec. Cała pielęgnacja trwała dokładnie 5 minut i 50 sekund, łącznie z opowiedzeniem Wam o produktach, więc naprawdę każda z Was znajdzie na to czas. Nawet matka z małym dzieckiem, moje dziecko właśnie stoi, siedzi w pokoju obok i się bawi, mi zajęło to 5 minut. Przypominam produkty. Żel do mycia 4 w jednym, Preparat zmniejszający widoczność porów do kupienia pojedynczo lub w zestawie z mikrodermabrazją, o której będzie w kolejnym filmiku. Eliksir nocny, krem Strażnik Młodości i nasz uciekinier, krem pod oczy. Dawajcie komentarze, lajki. W następnym filmiku mikrodermabrazja. Pa!